Dobry wieczór Państwu, witam ponownie. Adrian Stankowski. To jest program Pilnujmy Polski z marszałkiem seniorem Antonim Macierewiczem. Witam serdecznie, panie marszałku.
Dobry wieczór panu, dobry wieczór państwu.
Panie marszałku, nie możemy chyba zacząć naszego spotkania od innej okoliczności, jak faktu, że pan premier Olszewski pilnuje i przypomina przed wejściem do kancelarii prezesa Rady Ministrów, przypomina, czyja będzie Polska. Stawia to pytanie przed każdym kolejnym premierem Rzeczpospolitej.
Tak, bardzo się cieszę, że ten pomnik mógł zostać postawiony, a na tym pomniku właśnie ta jego idea, to jego zobowiązanie przekazane swoim następcom, żeby mieli tę świadomość, że rozstrzyganie, czyja będzie Polska, jest zadaniem, które dotyczy przede wszystkim rządu, przede wszystkim premiera i że jest długim procesem, który trzeba za wszelką cenę realizować i zwłaszcza ludzie rządzący muszą tę odpowiedzialność ponosić, muszą ją realizować. Rzeczywiście tak jest. Oczywiście to było sformułowanie, które on przywołał w przemówieniu przed głosowaniem mającym doprowadzić do obalenia rządu, żeby uświadomić tym, którzy będą głosowali, że ich głosowanie będzie mogło zdecydować o tym, czy Polska będzie nadal Polską, państwem Polaków, że to jest, że takie mogą być konsekwencje, a że to jest próba powrotu do układu okrągłego stołu, czyli układu, który gwarantował, zwłaszcza w sferze struktury społeczno-gospodarczej, finansowej, ale także administracyjnej, także jeśli chodzi o służby specjalne, utrzymywanie Polski nadal w rękach rosyjskich. A więc, że Polska nadal nie mogła być Polską narodu polskiego. Stąd to pytanie, czyja będzie Polska jako obowiązek każdego premiera, każdego rządu. No, jestem bardzo, bardzo naprawdę dumny z tego, że ten pomnik jest, że został bardzo ładnie zrobiony, że będzie przypominał wszystkim premierom ich obowiązek.
Panie marszałku, to skoro pan dotknął tematu służb specjalnych, to pozwolę sobie kontynuować ten wątek, bo no właśnie, bo wraca ten temat likwidacji WSI, wraca za sprawą telewizji, jak to dzisiejszy gość, profesor Sławomir Cenckiewicz określa, niebiesko-żółtej telewizji.
Przepraszam bardzo, ja mogę mieć kłopoty z kolorem niebiesko-żółta, to jest jakaś konkretna?
To jest stacja, tak, TVN, dzisiaj taka, no nie chcę być złośliwy.
Aha. Rozumiem, dobrze.
Chodzi mi o coś innego, bo to jest pytanie, które mnie nurtuje. Co się takiego stało? W 2006 roku był konsensus co do zlikwidowania tego długiego ramienia Moskwy, seria kompromitujących jakichś tam pseudooperacji, no, kompromitacja tych służb. Wszyscy byli zgodni, że trzeba, z wyjątkiem SLD że i Bronisława Komorowskiego, że trzeba te służby zlikwidować. Co się stało, że ta sprawa dzisiaj wraca i dzisiaj już nie ma konsensusu, bo ta stacja no, stawia w tym materiale takim słynnym filmowym taką tezę tam pomiędzy wierszami, no, że tak naprawdę to likwidacja WSI była na rękę Rosjanom. To tak.
Nie, to nie pomiędzy wierszami. Oni wprost to formułują, nawet przypisują poszczególnym osobom. Mogę powiedzieć, że z dumą, że mnie także przypisują, że to właśnie Rosjanie moimi rękoma zlikwidowali te służby specjalne, a po to, żeby sprawić, by Polska była bezradna, by Polska była zupełnie niezdolna do obrony przed Rosją właśnie. No to jest jakiś absolutny żart, jakiś absurd zupełny, ale oczywiście on moim zdaniem ma swoją funkcję. Taką bliską funkcją jest ujawnienie sprawy pana Tomasza Lichockiego. Oni są świadomi, mają pełną wiedzę ludzie z WSI i ten aparat propagandowy WSI, jakim jest TVN24, ma pełną świadomość, że to właśnie ich dotyczy. Ma pełną świadomość, że dotyczy to no, między innymi chyba jednego z najważniejszych ludzi wspierających pana Hołowni, ale nie tylko przecież, prawda? Myślę o panu Różańskim, którego całe zaplecze, główny fundament jego zaplecza, jego tego think tanku, prawda, a to są ludzie właśnie z WSI.
Bardziej tank niż think, ale tam...
No wszystko jedno, tak, no tak, zgadza się. To są właśnie ludzie z WSI. To jest ten aparat, który kształtuje ten zespół, prawda? No więc tutaj i on jest reklamowany głównie przez właśnie TVN, czyli krótko mówiąc, postanowiono zaatakować, a wcześniej, najlepiej właśnie nas, żeby odsunąć od siebie konsekwencje tego, że to przecież oni właśnie są związani bezpośrednio z tym człowiekiem i to oni działali na rzecz tego człowieka. Przecież tamten jeden ze współpracowników pana Różańskiego był najbliższym współpracownikiem pana Lichockiego. Razem z panem Lichockim realizował pracę w komisji likwidacyjnej.
Pan pułkownik Dziepak, tak.
O właśnie, pan pułkownik Dziepak. Oczywiście to dotyczyło tam liczenia krzeseł, różnych takich rzeczy, żadnego dostępu do tajnych informacji nie mieli, no ale ten związek między nimi jest naprawdę istotny i pokazuje rzeczywistą odpowiedzialność zarówno pana Różańskiego, tych, którzy są z panem Różańskim związani, no i jak i w jakimś wymiarze także TVN-u. Stąd właśnie takie działanie. Ale to jest działanie bezpośrednie. Oczywiście ono ma także pewne założenie bardziej długofalowe, bowiem bez względu, bo tu jest jeszcze problem obrony pana Sikorskiego, też niesłychanie istotny, bo to on przecież go tam wprowadził, nie ma co do tego cienia wątpliwości, jest jego podpis i tak dalej, i tak dalej. Znamy wszystkie ustawy, ustawodawstwo, które go do tego obligowało. Ale jest też bardziej długofalowe myślenie, mianowicie wbicie w głowę no, młodszym środowiskom związanym z Platformą Obywatelską, no tego nieprawdopodobnego, wierutnego, absurdalnego kłamstwa i z takim założeniem, że no może to będzie 5%, może 2%, ale jakiś procent być może w to uwierzy, prawda?
W jakimś procencie uda się obezwładnić antyrosyjską formację?
Tak. Dokładnie tak, dokładnie tak. Nie tylko obezwładnić, ale nawet dać jej pewnego rodzaju siłę.
Albo, bo
To ma olbrzymie znaczenie na przykład dla zbrodni smoleńskiej, bo rola ludzi z WSI przynajmniej w dezinformacji dotyczącej zbrodni smoleńskiej była naprawdę bardzo istotna, bardzo istotna. Będę mówił o tym w najbliższym programie dotyczącym fakty smoleńskie.
fakty smoleńskie.
Tak.
Panie marszałku, bo jeszcze jest jeden aspekt, który mnie bardzo ciekawi przy tej okazji. Mianowicie w 2006 roku, to o ile pamiętam, to było jednak, jak to mówi młodzież, obciach być, czy wstydem było przynależeć do tych wojskowych służb.
No, nadal jest wstydem, prawda?
A nie, a dzisiaj...
Tyle, że próbuje się z tego robić dokładnie odwrotność. Tak, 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 tak.
Tak, że no, bo pan Dukaczewski nawet nie wstydzi się tego, że tam te dyplomy ma z Moskwy i no bo to są tacy, zresztą to jest taka legenda, którą dorabiano i cywilnym służbom, to tacy.
Tak, oczywiście. Znaczy, ja rozumiem, że on przedstawia, że te dyplomy z Moskwy są antymoskiewskie, tak? Są antyrosyjskie, tak? Są dowodem tego, że on walczy z Moskwą. No to właśnie taki absurd można próbować reklamować wtedy, kiedy się ma dominację medialną. To Można to próbować robić. Rosjanie i komuniści w swojej propagandzie przez kilkadziesiąt lat właśnie przecież tak właśnie niszczyli formację niepodległościową. Tak ją próbowali przedstawić, prawda?
No tak, a Armia Krajowa była faszystami, to przypomnę.
No, zaplute karły reakcji przecież.
Tak. Ale właśnie, bo mamy bardzo poważne wydarzenie w tej chwili, które się dzieje. W Waszyngtonie jest prezydent Ukrainy Zełenski. To jest pierwsza jego wizyta po wybuchu no, tej fazy, gorącej fazy wojny między Rosją a, no, między napaścią a Rosji na Ukrainę, bo trzeba rzeczy nazywać po imieniu. Pan prezydent Zełenski zawiózł, takie są informacje, zawiózł do Stanów Zjednoczonych sztandar, który otrzymał od bohaterów, od żołnierzy z Bachmutu. To jest same symbole ta wizyta.
No ale mam nadzieję, że ta wizyta się nie sprowadza tylko do symboli, nawet jeżeli sobie uświadomimy tego, że ten sztandar jest sztandarem wielkiej tragedii, bo Bachmut może zostać przecież zniszczony. Jesteśmy w czasie bardzo dramatycznej sytuacji tam, ale no, to jest pierwsze i jedyne takie spotkanie zagraniczne, które pan prezydent Zełenski zrealizował i to dlatego, że rozstrzyga się obecnie, czy Zachód będzie rzeczywiście dążył do wycofania się Rosji, do wsparcia Ukrainy tak, aby zdołała odzyskać swoją pełną suwerenność i pełen zwrot terytoriów i wyciągnąć konsekwencje związane ze zbrodniami wojennymi, przecież zbrodniami antyludzkimi, które realizowała i realizuje nadal formacja rosyjska. Musimy sobie z tego zdawać sprawę. To nie jest taka sobie wojna, to jest po prostu zbrodnia jedna za drugą, codziennie się powtarzająca w olbrzymich wymiarach. Ten naród ma być zniszczony tak, jak był niszczony przez Rosjan wtedy, kiedy Stalin dokonał tego no, próby zamordowania Ukrainy przez brak jakiegokolwiek jedzenia, przez zamordowanie kilku milionów Ukraińców przecież, prawda?
To, co tam się dzieje, przekracza.
Więc to jest powtórka tej skali zbrodni i rzeczywiście te Stany Zjednoczone będą decydowały, dlatego, bo przecież widzimy, że cała ta formacja prorosyjska i proniemiecka Próbuje, tutaj pan Kissinger, jak wiadomo, jest głównym autorem od kilkudziesięciu lat właśnie tego kierunku politycznego w Stanach Zjednoczonych, kierunku, który wspiera sojusz rosyjsko-niemiecki. To jest bardzo poważna sytuacja. Bez Stanów Zjednoczonych Unia Europejska stanie się po prostu państwem niemieckim, które będzie w sojuszu z Rosją. Musimy sobie z tego zdawać sprawę. Także tutaj Zełenski podjął no, najważniejszą decyzję i najważniejszy polityczny ruch, jaki można zrobić i zobaczymy, czy rozstrzygnie tę sprawę, czy nie. Polska jest drugim krajem, którego decyzja w tej sprawie ma olbrzymie znaczenie międzynarodowe. Olbrzymie znaczenie międzynarodowe, bo Ukraina i Polska to są dwa kraje, które decydują o tym, czy Rosja zniszczy i przejmie wraz z Niemcami całą Europę.
Teraz trochę o innym froncie. Jarosław Kaczyński w najnowszym numerze tygodnika Gazeta Polska mówi tak: nasze negocjacje, mówi o negocjacjach z Unią Europejską, na te negocjacje trzeba patrzeć szerzej, bo ich efekt ma wpływ nie tylko na uruchomienie lub zablokowanie konkretnych funduszy, lecz także na nasz wizerunek gospodarczy. Jesteśmy jako kraj w dwóch rodzajach uwikłania. Jeden to Unia, drugi to rynki światowe. Pewne działania na forum unijnych muszą być prowadzone nie ze względu na instytucje wspólnoty, lecz na nasz wizerunek na światowej przestrzeni gospodarczej. W tle oczywiście Krajowy Plan Odbudowy, w tle kontrowersyjny projekt nowelizacji ustawy o Sądzie Najwyższym.
No, bardzo jasno skrytykowany wcześniej przecież przez pana prezesa Kaczyńskiego. No ta uwaga jest nieprawdopodobnie trafna. Ona odwołuje się i pokazuje, że cały problem z Unią Europejską, a zwłaszcza z tym procesem, którego istotnym, kluczowym elementem jest właśnie sprawa KPO, sprawa pieniędzy, jest ściśle związany z ewentualnym uzależnieniem Polski właśnie nie tylko w wymiarze politycznym, nie tylko w wymiarze ideowym, nie tylko w wymiarze prawnym, ale także w wymiarze gospodarczym. No to trzeba sobie zdawać sprawę, które z państw, która z instytucji światowych jest decydująca, jeśli chodzi o gospodarkę. Gdzie jest nasza perspektywa gospodarcza? W Unii Europejskiej, czy raczej w sojuszu, tak jak i w wymiarze militarnym, ze Stanami Zjednoczonymi. Przecież wiemy, że to są dwa wielkie podmioty światowe, które w sprawach gospodarczych mają inne zdania, które w sprawach gospodarczych można nawet powiedzieć, że rywalizują albo nawet się spierają. I bardzo, jak mówię, bardzo trafna uwaga pana prezesa, która każe spojrzeć na te relacje z Unią, które KPO sprawia, że my możemy stać się uwiązani, stać się po prostu elementem państwa niemieckiego, państwa Unii Europejskiej, które będzie bezradne także w wymiarze gospodarczym. Czyli krótko mówiąc, musimy dzisiaj podjąć decyzję, czy chcemy być państwem niepodległym, w wymiarze ideowym, w wymiarze administracyjnym, w wymiarze społecznym, prawda, w wymiarze prawniczym, ale także w wymiarze gospodarczym. Czy też chcemy się w pełni uzależnić od Unii Europejskiej. Powtarzam, naprawdę refleksja każąca spojrzeć na ten problem bardzo, bardzo istotna.
Zwłaszcza, że te decyzje tak naprawdę podejmą Polacy w wyborach, w głosowaniu.
Dokładnie tak, dokładnie tak.
Trudne zadanie przed politykami Zjednoczonej Prawicy.
Dokładnie tak. Czy chcemy być uzależnieni gospodarczo? No to na przykład dla rolnictwa ma gigantyczne znaczenie. Oczywiście rolnictwo bywa także uzależnione od tych wielkich, wielkich firm amerykańskich. Ma to swoje także negatywne konsekwencje, jeśli chodzi o hodowlę, od chińskich, ale także od niemieckich przecież. One dominują przecież całą dyspozycję, sprzedaż, prawda, naszej produkcji rolnej. W sytuacji, w której idziemy w stronę, bardzo słusznie, którą pan Wojciechowski upowszechnił, szczególne wsparcie dla gospodarstw do 50 hektarów, bardzo słusznie, bo to jest 90% naszych, a nawet więcej, tym, no to musimy równocześnie zagwarantować im bezpieczeństwo, jeśli chodzi o dystrybucję tych dóbr, tej produkcji, prawda? Bo inaczej to będą bezradne zupełnie gospodarstwa uzależnione od wielkich tych przedsiębiorstw niemieckich na przykład. Warto sobie uświadomić, że sprawa gospodarcza rzeczywiście w sprawie KPO jest kluczowa. Jeżeli się uzależnimy od Unii Europejskiej także w wymiarze gospodarczym, no to będziemy mogli ponosić takie konsekwencje, jakie Niemcy wraz z panem Tuskiem zrealizowały w sprawie energetyki, uzależniając całą Europę i Polskę od rosyjskiej energetyki, doprowadzając do tego gigantycznego kryzysu. Stany Zjednoczone na szczęście nigdy czegoś takiego nie zrobiły.
Panie marszałku, to jest ostatnie spotkanie nasze w tym programie przed świętami Bożego Narodzenia.
Tak się zastanawiam, czego Antoni Macierewicz życzy Polsce pod choinkę.
Niepodległości. Niepodległości. To jest najważniejsze. To jest najważniejsze, ale także wiary w niepodległość, ale także wiary w siłę narodu polskiego, ale także wiary w nasze wartości i w naszą przyszłość. Nie, naprawdę nie poddawajmy się tym, którzy chcą nas zniszczyć psychicznie, którzy chcą pokazać, że jesteśmy zerem, że nas nie ma, że jesteśmy zerem. Nie, odwrotnie. Jesteśmy narodem, który dzisiaj współdecyduje o losach świata. Musimy być silni, a siła wynika z naszej wiary zarówno w tradycję narodową, jak i w wartości chrześcijańskiej. I to wszyscy pod choinką będziemy przywoływali, przypominali, a wtedy, gdy będziemy patrzyli na urodzonego Jezusa Chrystusa. Naprawdę wszystkiego, wszystkiego najlepszego, błogosławionych świąt Bożego Narodzenia wszystkim Państwu właśnie w tej perspektywie. Życzę w perspektywie budowy wielkiej polskości.
Bardzo serdecznie dziękuję za życzenia Bożego błogosławieństwa, panie marszałku, bo jak jest Boże błogosławieństwo, to wszystko jest na swoim miejscu.
I ja bardzo za to dziękuję, a przy okazji, ponieważ podziękowałem bardzo wielu osobom przy okazji pomnika Jana Olszewskiego dzisiaj rano, nie podziękowałem jednej osobie, której muszę te podziękowania teraz przekazać, panu wojewodzie Konstantemu Radziwiłłowi, bez którego wsparcia naprawdę ten pomnik zapewne byłby możliwy nie wcześniej niż za rok. A panie wojewodo, panie Konstanty Radziwile, bardzo serdeczne podziękowania i najlepsze życzenia błogosławionych świąt Bożego Narodzenia.
<laughs> Marszałek senior Antoni Macierewicz, bardzo serdecznie dziękuję. To był program Pilnujmy.
Dziękuję bardzo.
To był program Pilnujmy Polski.